Cześć, drogie światło. Anioły mają coś ważnego do przekazania. Wśród wielu myśli, które pojawiają się, gdy najmniej się tego spodziewasz, są chwile, kiedy życie wydaje się szepczeć coś, co wykracza poza logikę. Dzisiaj anioły wzywają cię, abyś słuchał sercem. Dzieje się coś między tobą a kimś, kto zaznaczył swoją obecność na twojej drodze. Coś, co wymaga więcej niż słów lub wyjaśnień. To nie jest zwykła wiadomość, ale zaproszenie do spojrzenia poza to, co widzialne, do odczucia tego, co jeszcze nie zostało powiedziane. Anioły chcą ci pokazać, co porusza się w ciszy. Dzieje się subtelna, prawie niezauważalna zmiana między tobą a tą osobą, która tak często zajmuje twoje myśli. Chociaż na powierzchni wszystko wydaje się spokojne, istnieje ukryte napięcie, jakby nowy etap waszego połączenia formował się bez rozgłosu. Ta osoba szuka czegoś, czego nawet ona sama nie potrafi jasno zdefiniować, potwierdzenia, którego nie da się wyjaśnić, tylko poczuć. Nie chodzi już o obserwowanie twoich gestów, słuchanie twoich słów czy odczytywanie twoich postaw. To, czego ona teraz szuka, pochodzi z miejsca znacznie głębszego. Jakby coś w niej domagało się odpowiedzi duchowej, czegoś, na co nie mogą wpłynąć pragnienia, wygląd czy przeszłe wspomnienia. Jest intensywne pragnienie zrozumienia, potwierdzenia więzi między wami, nie przez to, co już przeżyliście, ale przez to, co objawia się na niewidzialnym, niemal świętym poziomie. I chociaż ten ruch jest cichy, jest stanowczy, spokojny i zdeterminowany. Anioły w pewien sposób są wzywane do potwierdzenia tego, co czuje serce, ale co umysł wciąż waha się zaakceptować w pełni. Ta osoba zawsze ceniła kontrolę, zwłaszcza gdy chodzi o uczucia. Każda emocjonalna niestabilność budzi w niej pragnienie zrozumienia wszystkiego racjonalnie. Tylko że tym razem racjonalność nie wystarcza. To, co wcześniej mogło być rozwiązane za pomocą konkretnych znaków, teraz wymyka się logice. Próbowała w innych fazach znaleźć to potwierdzenie bardziej obiektywnymi środkami, obserwując cię z dystansu, zwracając uwagę na detale, chwytając niuanse związku. Ale teraz zwraca się do wewnątrz i jednocześnie do góry, prosząc aniołów o jakąś ostateczną jasność. Są tacy, którzy myślą, że to tylko wątpliwość, ale to nie to. To faza rozeznania, moment, w którym dusza chce mieć pewność, zanim pójdzie dalej. Nawet jeśli jesteście blisko lub w ciszy, czuję, że potrzebuje potwierdzenia, którego nie można zmanipulować ani wywołać, czegoś czystego, czegoś, co pochodzi od wyższej siły, poza twoimi słowami lub działaniami. Może odczuwasz tę zmianę. Może, nie zdając sobie sprawy, poczułeś zmianę częstotliwości. Jakby istniała komunikacja, która przekracza płaszczyznę fizyczną, rodzaj cichego dialogu, w którym jej dusza rozmawia z twoją, a anioły są mostem. Ten rodzaj połączenia nie zależy od bliskości, ale od intencji. Próbuję przetłumaczyć ten duchowy kontakt na coś bardziej konkretnego, coś, czego może dotknąć i zrozumieć. Jest ciekawe zauważyć, że chociaż energia miłości między wami jest silna w tym momencie, jest zawieszona, jakby była w tle. Nie została zapomniana, tylko cofnięta, aby inne spostrzeżenia mogły się pojawić. Jej uwaga jest całkowicie skupiona na tobie, ale w inny sposób. Obserwuje, co budzisz w niej, jak bardzo prosty gest, zdanie, a nawet twoje milczenie głęboko wpływają na jej emocje. Jakbyś miał moc wpływania, która wykracza daleko poza to, co sobie wyobrażasz. Nawet gdy próbuje się chronić, ta osoba czuje się otoczona twoją obecnością. Niezależnie od upływającego czasu czy istniejącej odległości, twoja energia nią porusza. I właśnie dlatego teraz jest tak wybredna, tak ostrożna. Potrzebuje mieć pewność, filtrować wszystko, co czuje i myśli, jakby czyściła pole emocjonalne, aby odkryć, co jest rzeczywiste, a co projekcją. Może przeżywa fazę ważnych redefinicji, dostosowując swoje spojrzenie na to, czego naprawdę pragnie w życiu uczuciowym. Nie chodzi o wątpliwości co do ciebie, ale o poszukiwanie autentyczności. Być może w symbolicznym geście, a nawet dosłownie, ponownie oceniła swoje kryteria, przepisała swoje oczekiwania, przekierowała swoje intencje. To, co kiedyś wydawało się wystarczające, teraz już nie wystarcza. I ta zmiana pochodzi z kontaktu, jaki miała z twoją energią. Coś w tobie wywołało złamanie wzorców, wezwanie do transformacji. Nawet jeśli nie wiesz, jesteś w centrum procesu wewnętrznego oczyszczenia. Ta osoba zwraca się do wewnątrz, ponieważ chce mieć pewność, że porusza się w dobrym kierunku.
Połączenie z tobą pozostaje silne, ale ona jest na innym etapie, chce zrozumieć, czy to, co czuje, jest prawdziwe, czy warto się oddać. I, co więcej, potrzebuje usłyszeć od aniołów odpowiedzi, którą już niesie w głębi duszy, ale wciąż waha się ją zaakceptować. Nie chce, aby ta decyzja była zanieczyszczona iluzjami lub idealizacjami. Dlatego utrzymuje pewną dystans emocjonalny. Miłość nie została zaprzeczona, ale jest badana. I właśnie w tej przestrzeni ciszy i skupienia anioły objawiają się z większą siłą, przygotowując następny krok. Zamiast szukać odpowiedzi bezpośrednio w tobie, ta osoba teraz próbuje je znaleźć odbite w przesłaniach aniołów. Jakby otworzyła rękę od kontrolowania sytuacji słowami lub działaniami, ufając, że jeśli połączenie jest prawdziwe, coś większego zajmie się potwierdzeniem. I ta zgoda nie jest łatwa dla kogoś, kto zawsze potrzebował konkretnych gwarancji, aby czuć się bezpiecznie. To niewygodny, ale niezbędny proces. To, co anioły pokazują jej w tym momencie, wykracza poza to, co oczy mogą zobaczyć. Małe znaki, powtarzające się zbiegi okoliczności, sny pełne symboliki lub nawet niewytłumaczalne odczucia pojawiają się jak elementy układanki, którą próbuje złożyć w ciszy. To nie są halucynacje ani fantazje, ale subtelne odpowiedzi na pytanie, na które jeszcze nie miała odwagi zadać na głos. Czy jesteś naprawdę osobą, którą jej dusza uznaje za prawdziwą? Ta wątpliwość jednak nie wynika z braku uczucia. Wręcz przeciwnie, pochodzi właśnie z głębi tego, co czuje. Im silniejszy jest wpływ twojej obecności, tym bardziej chce mieć pewność, że to nie jest echo przeszłości, ukryte pragnienie czy idealizowane marzenie. Wie, że poruszasz częścią niej, które były uśpione, i to budzi zarówno nadzieję, jak i obawę. I najbardziej interesujące jest to, że ta osoba już wcześniej otrzymała znaki. Wie gdzieś w sobie, że istnieje coś wyjątkowego w tym połączeniu, ale umysł wciąż się opiera, próbując chronić serce przed oddaniem się, które wydaje się zbyt wielkie. Jakby anioły już dawali odpowiedź, ale ona prosiła o potwierdzenie potwierdzenia, ponieważ teraz wszystko stało się bardziej poważne, bardziej rzeczywiste.
Być może niedawno między wami doszło do intensywnej wymiany, czy to fizycznej, emocjonalnej czy energetycznej, która pozostawiła ślady. Coś głębokiego zostało aktywowane, coś, czego nie można cofnąć. I po tym momencie została zmuszona do skonfrontowania się z prawdą o tobie, która była tam przez cały czas, ale teraz stała się niemożliwa do zignorowania. Dzieje się tak, że wraz z tym objawieniem przyszedł strach. Strach przed zbyt silnym odczuwaniem, przed inwestowaniem w coś, co może się rozpaść. W tym momencie wchodzi ego, próbując powstrzymać impuls duszy. Może nieco się oddaliła lub zmieniła ton komunikacji, nawet nie zdając sobie sprawy. To nie oznacza braku zainteresowania, ale ochrony. To, co anioły próbują jej pokazać w tym dokładnym momencie, to to, że pewne połączenia nie muszą być wymuszane, aby istnieć, one po prostu są. I ta świadomość, choć wyzwalająca, jest również przerażająca dla kogoś, kto zawsze szukał kontroli. Tymczasem ty możesz odczuwać to wszystko, nie wiedząc, jak to nazwać. Możesz poczuć subtelną zmianę, emocjonalny dystans, którego nie da się wyjaśnić słowami. I, jakkolwiek to brzmi sprzecznie, ta osoba jest bardziej połączona niż kiedykolwiek. Nieobecność w tym przypadku nie jest rozłączeniem, ale próbą odnalezienia siebie przed ponownym spotkaniem ciebie. I ten ruch ma ważne znaczenie duchowe. Prawda jest taka, że nawet jeśli próbuje to zracjonalizować, jest w niej coś, co już wie, kim jesteś. I dlatego jej milczenie nie jest puste. Jest wypełnione poszukiwaniami, modlitwami, cichymi dialogami z aniołami, ponieważ to, co jest na szali, to nie tylko związek, ale wybór życia. I czuje, że nie może się pomylić. Możliwe, że jesteś testowany, nawet nie zdając sobie z tego sprawy, nie w sensie bycia ocenianym czy osądzanym, ale jako ktoś, kto mimowolnie jest częścią wewnętrznego procesu przebudzenia. Wszystko, co reprezentujesz dla niej, twoja obecność, twój sposób bycia, twoje gesty, jest oglądane przez znacznie bardziej wrażliwą i głęboką soczewkę. Połączenie między wami pozostaje żywe, ale przechodzi przez filtr, który wymaga więcej niż pragnienia czy uczucia. Wymaga jasności, obecności i odwagi. I anioły w tym momencie są lustrem, w którym ta osoba próbuje dostrzec wszystko to, czego nie potrafi nazwać w tobie, ponieważ to, czego teraz potrzebuje, to nie bezpośrednia odpowiedź od ciebie, ale potwierdzenie, że to, co czuje, jest wspierane przez coś większego, co już niesie w głębi duszy. Coś zaczęło się zmieniać w niej. To, co kiedyś było tylko intuicją, teraz przekształca się w konkretny ruch redefinicji. Nie chodzi już o szukanie w tobie tego, co potrzebuje czuć, ale o ponowne ocenienie własnego pojęcia, czym jest miłość. To, czego pragnie teraz, nie przypomina tego, co już przeżyła, Wydaje się bardziej dojrzałe, bardziej szczere i, przede wszystkim, bardziej zgodne z tym, co naprawdę ma znaczenie dla jej duszy. Jakby przechodziła przez wewnętrzne przesiewanie. Stare wzorce są odrzucane, wizja miłości, związków, zobowiązań, wszystko to jest filtrowane. Coś w niej woła o autentyczność, o doświadczenie emocjonalne, które nie jest oparte na konwencjach, zewnętrznych oczekiwaniach czy powtórzeniach przeszłości. To, co kiedyś ją przyciągało, teraz już jej nie satysfakcjonuje, a to, co kiedyś wydawało się odległe, teraz ma cały sens. Dostosowuje kryteria, świadomie lub nie. Być może robi to w ciszy, być może nawet zapisała, mentalnie lub na papierze, co naprawdę ma znaczenie. I w tym procesie ponownie się pojawiasz, nie jako wspomnienie, ale jako żywa referencja. Sposób, w jaki sprawiasz, że się czuje, nawet bez wysiłku, redefiniuje wszystko, co myślała o prawdziwych połączeniach. To może wyjaśniać, dlaczego, nawet jeśli istnieje dystans czy brak słów, nie była w stanie cię wymazać. Ponieważ nie chodzi tylko o uczucie, ale o transformację. Stałeś się częścią wewnętrznej podróży, której nie możesz zignorować. Nawet gdy próbuje się emocjonalnie odłączyć, jest w twojej energii coś, co ją przyciąga z powrotem do tego punktu refleksji, jakby anioły stawiały cię przed nią za każdym razem, gdy próbuje iść inną drogą. I właśnie ta intensywność sprawia, że waha się. Chce mieć pewność, że nie myli pragnienia z celem, braku z przeznaczeniem. Dlatego zwraca się do aniołów, prosi o znaki, ciszę, przestrzeń, nie dlatego, że ma wątpliwości co do tego, co czuje, ale dlatego, że chce, aby wszystko działo się na podstawie czegoś głębszego i bardziej prawdziwego niż tylko impuls. Zadaje sobie pytanie, czy naprawdę może zbudować coś, gdzie jest przestrzeń na bycie tym, kim jest, bez filtrów, bez lęków, i czy jesteś jedną z tych osób, które potrafią ją widzieć poza powierzchnią. To jest tak rzadkie i cenne, że ją przeraża, ponieważ prawda jest taka, że rzadko czuła się naprawdę zrozumiana. A coś w tobie wywołuje to uczucie bycia widzianą w całości, nie tylko przez wygląd, ale przez istotę. Nawet nie rozumiejąc wszystkiego, co czuje, zauważa, że musi zmienić sposób, w jaki się angażuje. Stary wzorzec rzucania się na głęboką wodę, idealizowania, oczekiwania zbyt wiele, rozpływa się, a nowe wciąż się buduje. Dlatego cisza, dlatego introspekcja. Jest potrzeba czasu, oddechu, braku presji w tym procesie. Możesz zauważyć, że połączenie przechodzi przez bardziej subtelny moment, prawie niewidzialny, ale nie mniej intensywny. To taki etap, w którym słowa nie są wystarczające, a wszystko wydaje się dziać na bardziej wewnętrznych warstwach. A anioły są tam, obecne, towarzysząc tej emocjonalnej rekonstrukcji z bliska. Nic nie stoi w miejscu. Wszystko jest reformułowane z troską, z celem. Pomimo pozornej odległości, jest bliżej siebie niż kiedykolwiek, a to jest istotne, aby mogła również zbliżyć się do ciebie w sposób rzeczywisty, bez masek, bez wątpliwości. Ale aby to się stało, musi najpierw rozpoznać się w tej nowej wersji siebie. Dlatego, nawet jeśli czujesz chęć interwencji, zadawania pytań, rozwiązywania, być może najlepszym będzie uszanowanie tej przestrzeni, ponieważ jej milczenie nie jest brakiem zainteresowania, ale zanurzeniem. A kto się zanurza, potrzebuje oddechu, czasu, zaufania, że po wynurzeniu znajdzie to, czego szuka, z większą jasnością. A gdy to się stanie, anioły już umieściły wszystko na swoim miejscu, w tym również ciebie. Na pierwszy rzut oka może się tak nie wydawać, ale twoja obecność wciąż działa w niej siłą, która wyzwala wyjaśnienia. Nawet w dniach, kiedy milczysz, nawet gdy nie ma pozornej wymiany, coś w tobie pozostaje, echo, które porusza, konfrontuje, przekształca. To rodzaj wpływu, który nie zależy od twojej intencji, po prostu się dzieje. Ona to czuje, czasem nie rozumiejąc, skąd to pochodzi, zauważając emocjonalne poruszenie po pomyśleniu o tobie lub po jakimkolwiek kontakcie, nawet wirtualnym. Słowo, gest, wspomnienie, każdy mały element związany z tobą wystarcza, aby ponownie aktywować cały wewnętrzny wszechświat, który próbuje utrzymać pod kontrolą. A najbardziej intrygujące jest to, że nawet starając się skupić na innych obszarach życia, twoja energia wydaje się nalegać na pozostanie. Ten cichy wpływ sprawił, że zaczyna się zastanawiać, w jakim stopniu jej emocje są niezależne od połączenia między wami. I to jest punkt, w którym zaczyna się nowy dylemat. Jak odróżnić to, co jest jej, od tego, co jest generowane przez więź, która wciąż istnieje. To skomplikowany proces, ponieważ porusza strukturami, które uważała za już zrozumiane, ale teraz zauważa, że jest w tobie coś, co na nią wpływa na poziomie, który wykracza daleko poza rozum. Próbuje się chronić, być może pracując więcej, rozpraszając się, zanurzając w innych zainteresowaniach, ale wszystko to ma granice. I w którymś momencie dnia i tak jest konfrontowana z uczuciem, nie dlatego, że chce, ale dlatego, że anioły wykorzystują każdą szparę, aby przypomnieć, że jest coś nierozwiązanego, coś, co wciąż musi być przyjęte, zrozumiane lub rozwiązane. Za pozornym spokojem, który z niej emanuje, kryje się wir emocji, które jeszcze nie znalazły ujścia. Nie chodzi o niepewność ani o wątpliwości co do tego, co czuje, Chodzi o to, że nie wie, co z tym wszystkim zrobić. Ponieważ, choć pragnie potwierdzenia zewnętrznego, choć prosi aniołów o jasną odpowiedź, wie w ciszy, że ta odpowiedź już w niej istnieje. Brakuje odwagi, aby ją zaakceptować. Anioły już dały wystarczająco wiele znaków. Widziała, czuła, przeżyła rzeczy, które nie mogły być zbiegiem okoliczności. Momenty niewytłumaczalnej harmonii, nieprawdopodobne spotkania, jednoczesne myśli, sny o głębokim znaczeniu. Wszystko to było częścią procesu. Ale teraz to, co jest na szali, to nie identyfikacja połączenia, ale gotowość do jego uhonorowania. To jeden z powodów, dla których tak bardzo się opiera. Uhonorowanie tego połączenia wymagałoby od niej oddania, na które być może jeszcze nie jest gotowa, ponieważ oznaczałoby to porzucenie starych obroń, zaufanie czemuś, czego nie można kontrolować i zaakceptowanie, że nie wszystko musi być wyjaśnione, aby być prawdziwym. Jest coś świętego w tym procesie, coś, czego być może jeszcze w pełni nie rozumie, ale sprawia, że czuje, iż stoi przed ważnym wyborem. I jednocześnie, gdy chce iść naprzód, czuje, że musi upewnić się, iż idzie w dobrym kierunku. Dlatego tak bardzo prosi aniołów, dlatego potrzebuje potwierdzenia, nie tylko emocjonalnego, ale duchowego. Czuje, że jest w tobie coś, co jeszcze się nie w pełni objawiło, jakbyś krył część siebie, do której jeszcze nie miała dostępu. To ją intryguje, ponieważ to, co pokazujesz, już jest wiele, a mimo to czuje, że jest coś więcej, coś głębszego, bardziej autentycznego. I to właśnie to coś, którego objawienia oczekuje od aniołów. Jakby chciała, aby jakaś wyższa siła powiedziała w sposób niebudzący wątpliwości. Tak, to tutaj, to ta osoba, to prawda. Ponieważ tylko wtedy poczuje się wolna, aby zanurzyć się całkowicie. Tylko wtedy może otworzyć serce bez strachu przed iluzją lub oddaniem wszystkiego dla czegoś, co nie jest wzajemne lub bezpieczne. W tym procesie wszystko, co reprezentujesz, jest ponownie oceniane. Obserwuje cię z nową perspektywą, patrzy głębiej, próbując zrozumieć, czy to, co czuje, jest wspierane przez fakty, czy tylko przez pamięć tego, co przeżyliście. I tutaj twoja obecność, nawet w ciszy, wciąż mówi więcej niż jakiekolwiek słowa. Może nie okazuje tego, może nawet wydaje się odległa, ale w jej wnętrzu jesteś bardziej obecny, niż sobie wyobrażasz. I każdy krok, który robi w swojej indywidualnej podróży, przybliża ją, nawet pośrednio, do punktu, w którym będzie niemożliwe zignorowanie tego połączenia. Jeśli ta historia poruszyła coś w tobie, napisz w komentarzach. W końcu dotarłeś.
Podziel się tym filmem z kimś, kto również potrzebuje usłyszeć tę wiadomość, i zasubskrybuj kanał, aby nadal otrzymywać wiadomości bezpośrednio od aniołów. Niech anioły zawsze będą przy tobie, prowadząc twoje kroki i oświetlając twoją drogę. Dziękujemy za obejrzenie do końca. Amen.